Hej kochani, dzisiaj nagrywam dla Was odcinek, w którym wyjaśnię Wam wszystkie wątpliwości na temat zdrowego żywienia świnek, ponieważ świnki morskie mają bardzo delikatny żołądek, dlatego pamiętajcie o takich newsach, które ja Wam dzisiaj powiem. Jako pierwszy pod lupę bierzemy siano. No i siano to jest niezbędna rzecz dla świnek, ponieważ muszą one mieć cały czas je w paśniku. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy w przypadku ich. No i siano dostarcza błonnik niezbędny do prawidłowego funkcjonowania procesów trawienia, jak i również umożliwia ścieranie się zębów. Jak mówiłam, jest to bardzo ważny element ich diety. Teraz lecimy do ziół. No i zioła są bardzo ważnym elementem diety, jest to podstawa. Warto na przykład je mieszać z granulatem. Zioła możecie też wykonać sami, na przykład jak jest wiosna, lato, najlepiej. Iść na takie zbiory, pozbierać jakieś listki, gałązki, jakąś koniczynę i to wszystko ususzyć. I tak naprawdę co one mają, że są takie dobre? A więc są one tak naprawdę główną istotną częścią diety świnki. Mają one właściwości wzmacniające serce, system krążenia i poprawiające trawienie oraz metabolizm. Mają działanie antybakteryjne i mają one również doskonałą jakość błonnika, ważnego przy procesie trawienia. Więc tak naprawdę jest to rzecz niezbędna w ich diecie. Teraz sobie przejdziemy do granulatów. Ja tutaj pod lupę wzięłam trzy najpopularniejsze granulaty, które są jakby najzdrowsze dla świnek, dla kawi. No i najlepszymi karmami dla kawi, tak jak wspomniałam przed chwilą, są Versele Laga Nature i Complete. No i Breed Animals Guinea Pig Complete. Jeżeli chodzi o te dwa pierwsze granulaty, w których wspomniałam, czyli Versele Laga Nature i Complete, testowałam je, naprawdę świnki bardzo je lubią, lecz tej Breed Animals Guinea Pig Complete nie testowałam, ale była ona w rankingu właśnie karm dla świnek. A więc warto właśnie taki granulat podawać sam lub mieszać z ziołami, czy może z jakimiś warzywami. Granulaty są bardzo fajne, ponieważ na przykład ten Versele Laga Complete dostarcza całą ilość witamin, która jest zawarta w tej granulce i po prostu wszystko dostarcza się do organizmu, nic nie nie ubywa, nic nie przybywa i jest po prostu cała ilość, która jest zawarta w tym granulacie. Teraz przejdziemy sobie do owoców i warzyw, a więc może zacznijmy najpierw od owoców. Kto ich nie lubi, świnki też je mogą jeść, chociaż w diecie świnki owoce właśnie powinny być traktowane jak smakołyk, ponieważ za duża ich ilość może spowodować cukrzycę. Więc to jest właśnie taki minus tych owoców. Lecz mniejsza ilość owoców nie spowoduje im krzywdy. Wręcz większość owoców pomogą w leczeniu schorzeń różnego typu. Też dostarczą różnych witamin typu C i tak dalej, więc są naprawdę dobre, ale nie pamiętajcie, żeby nie dawać świnkom ich za dużo i cały czas. Teraz lecimy do warzywek. Warzywa tak naprawdę moje świnki lubią najbardziej. No i nie powinno ich zabraknąć w codziennym menu. Są one bogate w witaminy i mikroelementy, które właśnie świnkom dostarczają, więc jest to kolejna bardzo ważna rzecz. A w opisie sporządziłam Wam 3-dniowy menu takie jedzeniowe dla kawi waszych, więc tak. Możecie zobaczyć, wszystko wymyślałam. Ja sama mam nadzieję, że właśnie taki menu Wam się sprawdzi, a Waszym kawiom będzie bardzo smakować. Dobra, kochani, a więc maraton dzień drugi. Chłopaki mi gryzą kraty, a raczej tofik. No i otwieram. I dzisiaj mamy granulat versele laga complete. Tutaj wam pokażę. Więc dam chłopakom. No i tak, w sumie fajnie. Fajne okienko w ogóle już pozapominałam, że dam do szóstki i piątki. Nie pamiętam w sumie, więc no, mam nadzieję, że też mi się nie przypomni. <laughs> A więc ja idę to dać chłopakom. No i tak. <laughs> A ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik taki z menu świnek Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby bardzo uważać na ich dietę. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał.